Siemka wszystkim, tu Aga z kanału Lady Scraper. Chciałam Wam bardzo szybko pokazać album, który zrobiłam. Jest to mój pierwszy album podróżniczy. Album, który zrobiłam dla bardzo bliskiej mi przyjaciółki, którą właśnie dzisiaj odwiedzam i z okazji urodzin wręczę jej ten albumik. Bardzo szybko i treściwie postaram się Wam wszystko pokazać. Zacznę tylko od tego, że ten album wykonałam korzystając z filmu, który zobaczyłam na kanale My Sister Scraper, a dokładnie był to film Ginger, odnośnie właśnie też albumu podróżniczego. Także zainspirowałam się tym albumem i strony tutaj wykonałam z takiego szybkiego tutoriala, który ona robi później po, po tym pokazaniu swojego albumu. Oczywiście w opisie jest link do tego filmu, także serdecznie Was zapraszam, bo naprawdę tamten album jest cudowny, a ja tutaj po prostu gdzieś tam zainspirowałam się i postarałam się coś dodać od siebie. Jeśli chodzi o okładkę, znajdują się na niej tutaj ten papier, to jest seria w ogóle niepodróżnicza, bo His and Hers z firmy trzynaście Arts. Jeśli chodzi o tutaj ten znaczek, czyli kompas, <laughs> ten kompas to już jest inny papier wycięty i dodatkowo glossy akcentem ozdobiony, żeby się błyszczał gdzieniegdzie. I to jest z serii z U H K Gallery. Zapomniałam z jakiej. Napiszę Wam w opisie, dobra? W opisie będą wszystkie serie, których użyłam. Tak samo tagi są z U H K Gallery. Więc tutaj włożyłam sobie taki tag ze sznureczkiem i dużo takich tagów tam w środku będzie. A tutaj jest taka karteczka, ponieważ ta moja przyjaciółka jest posiadaczką cudownego francuskiego bulldoga, którego uwielbia, kocha, to jest dla niej po prostu no, jak członek rodziny, więc stwierdziłam, że skoro robię dla niej album, to jak, jakaś wzmianka musi się znaleźć i zrobiłam taką karteczkę, tutaj też się błyszczy jako taki dodatek. Grzbiet wygląda tak, nic tutaj nie dodawałam już specjalnie i tył tak. Tutaj zamykanie taką tasiemką gumkę, ona nie jest taka super mocno gumkowa, ale tu zostawiłam luzu, żeby, żeby było miejsce, żeby można go było rozszerzyć. No i tutaj w środku wygląda tak. Także to jest bardzo podobnie jak u tej pani z My Sister Scrappers. Tutaj zrobiłam tak jak ona, taki na małe zdjęcia, taką mini książeczkę. Albumy są, boże albumy, papiery są bardzo różne, naprawdę z różnych kolekcji, które po prostu wszystkie wymienię i będziecie mogli sobie znaleźć w opisie. To jest tylko wydrukowane z internetu, z jakichś darmowych grafik. Jak widzicie, strona ze słownika, ze słowem journey.
I tutaj zamykana na magnesik i tekturka aparacik. No i tutaj jest kieszeń i wszędzie są takie kieszenie i to jest właśnie na, w tym linku, który znajdziecie w opisie, jest bardzo łatwy sposób, jak taką stronę wykonać. No tutaj włożyłam matę na zdjęcie, stempelki będą też, właśnie tu jest stempelek, tu jest stempelek z Viva Decor podróżnicze, które są już na pewno wielu z Was znane. Tak, taki zabawny sznureczek. No i tutaj w środku też są tagi. Akurat dałam takie stempelki i sznureczki. Tutaj naklejka z kolekcji z jakiegoś tam sklepu. Tutaj mata czarna na zdjęcie, mały tag. Tutaj wiecie, różne papiery. Tak jak mówię, nie będę ich wymieniać, bo to naprawdę jest bez sensu. Ten papier jest cudowny. Bardzo mi się podoba, jest ze Scrapberrys. Tutaj zrobiłam taki duży tag, mały tag, matę, która wygląda tak. I tutaj coś takiego, tutaj przykleiłam tekturki, które są obramo- będą obramowaniem na zdjęcie fajnym, jeśli będzie chciała tak. Tutaj są te tagi, nie będę już ich wyjmować. Tutaj przykleiłam tekturkę taką, jak widzicie, bicykla. I tutaj naklejkę. I te dwie strony otwierają się do góry. I taki piękny widoczek się nam ukazuje. Tutaj kieszonki, dodatkowe tagi. I kolejne strony. Jak widzicie, wszystko jest dosyć takie spójne, bez jakichś wielu wariactw i udziwnień. Tutaj tak. I tutaj tak. I tutaj jest jeszcze kieszonka z różnymi tagami, z francuskimi bulldogami, z jakimiś kartami tego typu. No tutaj jest tak wsadzone. I jeszcze chciałam Wam pokazać, że tutaj wykorzystałam pomysł wzięty od Scrap Queen z gumeczkami i tutaj za te gumeczki chciałam włożyć taki plan podróży, który po prostu będzie tutaj powkładany za gumeczkę. Tu, tutaj i tutaj. Także będzie mogła sobie koleżanka potem je wyciągnąć, włożyć nowe. I tak to wygląda. Dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie, cześć, papa.